Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję, że tu dzisiaj dołączacie, za Wasz czas oraz energię. Sprawdzimy sobie dzisiaj przesłanie ogólne dla Was. Tak? Wezmę kartę sygnifikator, żeby tutaj energia nam powiedziały, czy to ma być wiadomość dla Ciebie, dla Twojego życia, czy też może w korelacji z jakąś osobą. Także zobaczmy, co się tutaj dzieje. Dla kogo dzisiaj jest wiadomość. Mama Kucia. Współpraca. Płynę z życiem, a życie płynie ze mną. Piękne wieloryby, dwa wieloryby. A weźmy jeszcze jedną kartę. Świątynia Anukę, dobrobyt. Dostrzegam złote okazji. Okej, ja widzę, że to jest wiadomość dzisiaj dla osoby, która wkracza w nowy etap w swoim życiu, tak? I wręcz widzę tutaj, te dwie osoby są ciężarne, tak? Także bardzo możliwe, że albo oczekujesz dziecka, albo dajesz życie jakiemuś projektowi, jakiemuś pomysłowi, może coś nowego robisz w swoim biznesie, albo jeżeli chodzi o pieniądze. Ostatnio zrobiłam czytanie, jeżeli chodzi o przyciąganie i zapraszanie więcej pieniędzy i dobrobytu, obfitości w swoim życiu. Zalinkuję je, tak żebyście mogli je również sprawdzić. Także zobaczmy sobie, co się teraz zmienia w Twoim życiu. Co się teraz zmienia w Twoim życiu. Co się teraz zmienia w Twoim życiu. Co jest ważne, żebyś teraz wiedziała. Rycerz denarów i ponownie karta niespodzianka. Jesteś wspaniałą istotą, pełną życia i miłości i możliwości. Znajdź ścieżkę do swojego najlepszego ja. Widzę, że ta ścieżka, którą teraz obrałaś, jest znakomita. Tak, może ona teraz idzie powoli, tak, ponieważ rycerz denarów buduje kawałeczek po kawałeczku każdego dnia i to nie odbywa się tak błyskawicznie, ale to, co robisz każdego dnia, ma sens i buduje właśnie ten twój nowy początek. Tak? I to jeszcze nie jest wszystko, tak? To jest dopiero początek i to, czemu teraz dajesz energię, to dopiero rozwija, tak? Także tutaj jesteś dopiero na początku drogi i ja widzę również, że to, co teraz tworzysz, to jest bardzo zarówno życiodajne, dobre, jak również lukratywne, tak? W przyszłości, jeżeli będziesz cały czas dawała tak energię i każdego dnia to wzrastała, pokazywała się i dokładała cegiełkę do tego projektu, to da Ci wielkie korzyści w przyszłości i również da Ci większe poczucie spełnienia. Także mimo, że teraz nie wydaje się, nawet nie wiesz, co to jest, tak? Ponieważ na ten moment dopiero zaczęłaś i też odkrywasz to, co robisz i odkrywasz siebie w tym całym procesie. Także cały czas nie poddawaj się i codziennie dokładaj do tego, pokazuj się, tak, buduj to, nawet w najmniejszym stopniu i wiedz, że to zaprocentuje w przyszłości. Co teraz się zmienia?
Coś tutaj się odwróciło. As buław. No pięknie, kolejna karta, jeżeli chodzi o nowy początek. Tak, to jest karta działania. Tak, to nie jest czas na marzycielstwo i na snucie projektów i tak dalej, tylko na konkretne działanie. Jeżeli właśnie czujesz, tak, to jest potwierdzenie i takie zielone światło. Jeżeli czujesz, że powinnaś coś zrobić, pokazał Ci się w głowie jakiś pomysł, nawet jeżeli jest super straszny i nie do końca nawet nie wiesz, jak to ugryźć, tak? Rada jest taka, że po prostu zacznij. Jakkolwiek na ten moment masz możliwości, czas, pieniądze i tak dalej, zrób to teraz tak, jak potrafisz i im więcej razy to będziesz robiła, tym po prostu będziesz tym lepsza i tym jakby będzie Ci się odsłaniał ten wielki obraz, co teraz robisz. Zrobiono fantastyczne kiedyś badania na uniwersytecie, jak najlepiej ludzie się uczą. Podzielono klasę na dwie grupy, czy też to były dwie klasy i w jednej grupie dostali uczniowie, studenci zadanie, żeby przez wyznaczony czas podczas lekcji, tam podczas 2 godzin powiedzmy, zrobić coś perfekcyjnie. Tylko jedną rzecz, ale to perfekcyjnie, idealnie wyszlifować. Natomiast druga grupa dostała za zadanie, żeby zrobić jak najwięcej po prostu sztuk, tak, danego projektu. Czy to było zdjęcie, czy jakiś rysunek. W każdym razie powiedzieli, zróbcie jak najwięcej. Nie chodzi o perfekcyjność, tylko o i po prostu jak najwięcej. I później, kiedy sprawdzono rezultaty tego eksperymentu, okazało się, że kto nauczył się danej sztuki, tak, danego zawodu i umiejętności? Ci, którzy robili więcej, ponieważ oni wyłączyli tę, powiedzmy, część świadomą umysłu, żeby po prostu ja muszę być perfekcyjnie i się boję tutaj postawić kreski, boję się zrobić zdjęcia, bo muszę wszystko idealnie ułożyć. Oni nie zebrali takiego doświadczenia, jak ci, którzy po prostu robili zdjęcie za zdjęciem i uczyli się tej umiejętności poprzez cały czas powtarzanie tego i odkrywanie siebie w tej właśnie czynności robienia. Także cokolwiek to jest, rób to, denar za denarem. Paź denarów. Jeszcze jedna. Szóstka mieczy. I pod spodem śmierć, a pod śmiercią trójka buław i ósemka denarów. Okej, to co teraz się dzieje w Twoim życiu, to tak naprawdę to jest wielka zmiana życia, na którą mam wrażenie czekałaś od dawna. I pomimo, że teraz jeszcze tak nie widzisz, gdzie ta szóstka mieczy, gdzie ta podróż Cię prowadzi, to jest ogromna zachęta, żeby po prostu spakować ten plecak i pojechać. Dosłownie. Dla wielu z Was może nawet to jest przeprowadzka do innego miasta. Tutaj widzę, bo jak patrzę na tego pazia denarów, tak mi się skojarzyło, że to jest Manhattan Warszawski, tak mi się skojarzył. Więc może tutaj po prostu dostałaś też propozycję, żeby zmienić, żeby podjąć jakiś staż w innym mieście, albo żeby gdzieś może wyjechać, albo może zrobić jakiś kurs w innym mieście. Także to jest wszystko ogromne zielone światło. Tak, zbieraj te denary, te umiejętności i wiedz, że to z czasem ogromnie zaprocentuje dla Ciebie.
Tak, najważniejsze jest teraz, żeby wejść w ten pływ życia, w tę rzekę życia i angażować się w tej wiele tych sposobności, gdzie będziesz mogła wzrastać swoje umiejętności i cały czas buduj to, co budujesz, tak? Nie widzisz jeszcze rezultatu, to będzie znacznie w tym sensie, że nawet jeżeli wyobrażasz sobie, masz jakąś wizję na temat tego, co tworzysz, to możesz być pewna, że to się jeszcze zmieni, jeszcze bardziej się poszerzy Twoja perspektywa, Twoje horyzonty, dojdą do Ciebie nowe pomysły, nowi ludzie, którzy wzbogacą ten Twój projekt teraz, jak to się dzieje. Także to jest dopiero wspaniały początek i po prostu have fun, tak? Każdego dnia dodawaj te cegiełki, buduj i wiedz, że z tego będzie coś super fajnego, coś, co Cię przekształci i również przekształci Twoje finanse na jak najlepsze tory. Tak? To zbuduje Twoją stabilność na długie lata. No dobrze, moi kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że to z Wami rezonowało. Możecie dać mi znać w komentarzu i zobaczymy się następnym razem. Trzymajcie się i pa pa.